Chciałem porozmawiać. Proszę. Nie wiem, jak to elegancko powiedzieć. Ale przepraszam za to, co zrobiłem. Jeśli chcesz, opowiedz mi o celinie. Zagroziła, że jeśli powiem coś Lupicie, koniec z naszą przyjaźnią. jak mogła? Zmieniła się. Nie poznaję jej. Co teraz? Lupita wyjedzie. Niko jest załamany. Nie wiem, co robić. Mira. Najpierw uspokój się. Porozmawiaj z Celiną. Nie możesz jej dłużej osłaniać. To moja najlepsza przyjaciółka. W ten sposób tylko ją krzywdzisz. Porozmawiaj z nią. Jeśli chcesz, pomogę ci. Zrobiłbyś to dla mnie? Tak. To szczególny przypadek. Celina Potrzebuj to potrzebuje pomocy. Proponuję rozejmu. Dopóki nie załatwimy tej sprawy. Pokój? Przepraszam. Nie ma sprawy. Czego chcecie? Musimy porozmawiać. O czym? O liście, który wysłałaś do Lupity. To jakaś bzdura. Nie kłam. Zdrajczyni. Nie można ci zaufać. Dzieje się z tobą coś złego. Dlatego to zrobiłam. Dziwisz się? Moja była najlepsza przyjaciółka obgaduje mnie na prawo i lewo. Jesteś niesprawiedliwa. Nie wtrącaj się do nie swoich spraw. Nie będziesz decydował o moim życiu. Znalazł się Superman. Nie złość się. Spokojnie. Skorzystaliście z wyjazdu Gastona i pogodziliście się. To nie ma żadnego związku. Nie zmieniaj tematu. Przyszliśmy do ciebie. Więc może zacznijmy od tego, że Mia jest w tobie zakochana i nie ma odwagi, żeby ci o tym powiedzieć. Nagle zamilkłaś? Dobra okazja. Wyznaj mu, co czujesz. Czemu to robisz? Dlaczego zmyślasz? Nie krzywdź osób, które cię kochają. Mia, zostaw nas. Idź sobie. Nie mam przyjaciółek. Co się z tobą dzieje? Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie Przypomnij sobie, co zrobiłaś Lupicie To co innego Lupita działa mi na nerwy Łazi za mną i zrzędzi Co mam jeść, a czego nie Dlatego jej nie znoszę Jest przeciwko mnie Ty sama jesteś przeciwko sobie Nieprawda Atakując przyjaciół, niszczysz siebie. Wiele osób kocha Cię, ceni i martwi i się o ciebie. Lupita jest jedną z nich, nieprawda? Przestań. Mnie nikt nie kocha. Nie wiesz, jakie to uczucie, kiedy ciągle wytykają Cię palcami. Idzie ta gruba, brzydka. Myślisz, że to nie boli? Żyjesz w wymyślonym świecie. Mama nienawidzi mnie za to, że jestem gruba. Nie masz pojęcia, jak się czuję. Mama to oddzielna historia. Wiem, jak ją kochasz, ale nie zapominaj o przyjaciołach. Lupita cię uwielbia. Nie chcę sprawiać ci przykrości, ona się o ciebie martwi. Nieprawda. Nawet mija. Płytka i powierzchowna. Bardzo się ceni. Czemu tak mówisz o swojej dziewczynie? Nie jesteśmy parą. Ale sprowadziła mnie tutaj. Poprosiła cię o pomoc? Właśnie. Musiała zapomnieć o dumie i zrobiła to dla ciebie. To się nazywa prawdziwa przyjaźń. Możemy porozmawiać? Nie mam teraz czasu. Z Celiną już wszystko załatwione. Ja też się z nią pogodziłam. Fajnie, tak. Celina nie odpowiedziała mi na jedno pytanie. Jakie? Ale tu gorąco. To prawda, że. Nie zapomniałaś o mnie? Nie. No. Nie. no, no, Nie. Ja. Ja, znaczy. Celina zmyśla. Chciała mnie zdenerwować. No, zapytaj ją. Pytam Ciebie. Więc nie zapomniałaś. Daj spokój. To był tylko zakład. I zemsta swojej strony. Skąd wiesz? Nieważne. I digo, Ja się założyłam. A ty chciałbyś się zemścić. Jesteśmy kwita. Możemy odwołać zawieszenie broni. Dotyczyło Celiny.

Tengo mucho miedo de perderte y no hay razón porque sin ti ya no respiro en las noches tengo frío